W końcówce myśmy dzisiaj stracili w momencie, gdzie już się wydawało, no, że nie powinno nam się nic wydarzyć. Przetrzymaliśmy <clears throat> parę minut, które Płock w drugiej połowie miał przewagę i wydawało się, że albo się mecz skończy remisem, albo uda nam się skonstruować jedną akcję z kontry i czekaliśmy na tą swoją szansę. Wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Mieczysław Broniszewski, trener.
Zawsze dla Beniaminka trudna jest inauguracja, bo jest trudna, nie wiadomo, jak zespół zagra. Myślę, że dzisiaj był to mecz walki i na pewno mógł się podobać ze względu nawet na warunki, w jakich graliśmy. Padający deszcz, murawa śliska i tak dalej. I z jednej strony, i z drugiej strony były takie momenty, gdzie można było strzelić bramkę, ale my raczej staraliśmy się nie stracić bramki, bo wiadomo, że w pierwszym meczu jak się tak traci bramkę, potem w pewien sposób mentalny zespół może nieraz siąść. No, szczęście nam sprzyjało, że pod koniec meczu ta akcja poszła. Czarny koń drużyny Biliński trafił do bramki. Z tego się bardzo, ale to bardzo cieszymy, z tej inauguracji. Na pewno będą koneserzy, którym się będzie podobało i nie, ale ja z tego meczu jestem bardzo zadowolony. No i druga sprawa, może poza taka typowo meczowa, ogromne, ogromne dzięki dla kibiców, którzy dzisiaj stworzyli wspaniałą atmosferę przez cały mecz i oby tak było dalej, ażeby piłkarze im sprawiali taką radość, przypuszczam, jak dzisiaj. Dziękuję bardzo.